Jesteśmy w historycznym miejscu na Saskiej Kępie, Katowicka 7. Bardzo ciekawy teren, który przed wojną był służebny względem centrum Warszawy. Zaczęły powstawać tutaj pierwsze domy, rezydencje. Na Saskiej Kępie głównym architektem był Barylski, który zaprojektował również i ten dom, w którym się znajdujemy. Cały dom został wybudowany w 1936 na zlecenie rodziny Awenariusów. Ta przestrzeń, czyli ten układ pomieszczeń jest osią, na której powstała ta wystawa od wschodu do zachodu. Też na bazie ruchu słońca dobierałem poszczególne obiekty do tej wystawy. Od wschodu do zachodu to jest opowieść rozpięta w czasie. Czyli od wschodu do zachodu to też jest tak od przeszłości do przyszłości, od życia do śmierci, więc to jest generalnie zapis czasu, który uchwycony jest na linii horyzontu. Więc ta linia horyzontu jest takim punktem zaczepienia, a jednocześnie sceną, na której rozgrywa się ta cała wystawa. Tak naprawdę taki cykl życia w odniesieniu zarówno do kolekcji, do mojego kolekcjonowania, do tej całej przygody, ale też do obecnego chociażby stanu rzeczy, tego, czego doświadczamy. Jest to też opowieść właśnie pleciona z historii, z poszczególnych spotkań z artystami, z artystkami. I pada przede wszystkim takie kluczowe pytanie, że na tym horyzoncie wschodzi nowa rzeczywistość i czy jesteśmy na nią gotowi. Cała wystawa jest podzielona na cztery przestrzenie. Naturalnie wkomponowuję w tę przestrzeń i kolekcję, ale też tą całą narrację, którą chcę opowiedzieć poprzez tą wystawę. Na wyjściu jest przestrzeń zatytułowana Patrzenie do końca. Jest to faktycznie wyzwanie do tego, żeby patrzeć do końca. Jest to fotografia Mateusza Sadowskiego, który ukończył pracownię Mirka Bałki i ta fotografia faktycznie zachęca nas do tego, żeby patrzeć do końca. Jest to fotografia, którą 10 lat temu pokazywałem na pierwszej wystawie kolekcji w BWA w Zamościu. Zależało mi na tym, żeby jakiś element tamtej wystawy przenieść do tej przestrzeni, żeby była też i ta nić połączenia.
Obok jest waza Marcina Kuberny, która czeka na swój proces napełniania. Jest to płynne połączenie z tym, co jest w pokoju obok. Pokój, który zatytułowałem Nazajutrz. Jest to sytuacja, która wydarzyła się w 1955 roku w Krakowie, kiedy Janina Kraupe budzi się i półautomatycznie tworzy 18 kart opowiadające o sensie istnienia, o cyklu życia. Jest to podróż bardzo duchowa, efemeryczna wręcz. Finalnie w 1984 zwieńcza ten cykl, przez ponad 30 lat go tworzy. Zmienia tytuł z Metamorfoz na Transmutację i tak właśnie możemy oglądać tutaj te 18 obrazów. Możemy je oglądać na żywo, bo do tej pory one figurowały dziś w różnych publikacjach, głównie w oparciu o przekłamane zdjęcia. Te kolory zupełnie inaczej wyglądały i tak dalej, więc to jest wyjątkowa rzecz. Bardzo intuicyjnie zestawiam te 18 obrazów Janiny Kraupe z rzeźbą Gizeli Mickiewicz, artystki, która stworzyła tę rzeźbę w 2023 roku. Została pokazana na wystawie Skali w Poznaniu. Jest to taka rzeźba, która nawiązuje do kształtów, które się pojawiają w tych obrazach Janiny Kraupe. Dziś te obrazy Janiny stały się dla mnie taką wskazówką do poszukiwań rzeźby. Chciałem, żeby to była rzeźba i tak znalazłem właśnie tą rzeźbę Gizeli Mickiewicz. Środkowa przestrzeń wystawy to jest centrum zdarzeń. W tym centrum zdarzeń, takim symbolicznym tym pokoju, gdzie dodatkowo te wrzące elementy podbijam tymi pomarańczami, orężami, ale tutaj jest zachód słońca i to faktycznie przestrzeń się gotuje w ciągu dnia. Ale też jest taki symboliczny mały rysunek wykonany przez Lerę Dubicką. Jest to rysunek w takim małym formacie. Jest to praca, która bardzo wpisuje się w założenia tej całej wystawy. Jest to właśnie pytanie o tą nową rzeczywistość i de facto ta nowa rzeczywistość to jest ten już kolejny pokój, ostatni i pytanie, które właśnie rozgrywa się pomiędzy przeszłością i pytaniem o przyszłość. Dwa wybitne arcydzieła Nikity Kadana, ukraińskiego artysty, który właśnie porusza temat Kosarewa, grzebie w tej przeszłości, wydobywa zapomniany fragment historii sztuki obecnych terenów Ukrainy. Żyjący, tworzący artysta współczesny w Kijowie, doświadczający oblicza wojny, wciąż tworzy, ale aktywnie też uczestniczy w takim światowym obiegu sztuki. Jego prace są teraz pokazywane na przykład na Biennale Wenecji.
Obraz Agaty Słowak opowiadający o miłości, obraz, który Agata pokazywała na swojej solowej wystawie w Nowym Jorku. Jest to taka niecodzienna sytuacja, ponieważ zarówno jak i Karolina, jak i Agata są to artystki, które w dużej mierze malują same siebie i w odpowiedzi na te obrazy powstające na przestrzeni wieków, malowane przez artystów, mężczyzn, czyli mężczyźni malujący kobiety, no te wizerunki tych kobiet były zupełnie inne. Więc tutaj mamy kobiety, które są sprawcze i im kibicujemy. Kobiety, które mają rozterki i je wspieramy. Więc to jest zupełnie nowe oblicze w historii sztuki, nowy wizerunek kobiet, którym możemy doświadczyć. To jest to nowe pokolenie, które zupełnie inaczej siebie widzi, ale też zupełnie inaczej chce, żeby je widziano. I to są bardzo ważne rzeczy. To nie są jakieś takie obrazek głowa w garnku, obrazek głowa niedźwiadek, lisek, tylko tam są po prostu, tam jest poważny kaliber treści, zarówno ten aspekt historyczny, ale właśnie merytoryczny, który przejdzie tą próbę czasu, nie, bez wątpienia. Ludzie dopiero się o tym też dowiedzą, również w Polsce. Jakby to i tak wejdzie do kanonu historii sztuki, tak czy inaczej. W tej ostatniej sali jest jeszcze bardzo niepozorny obiekt Alisa Wasewicz. Ala odtworzyła pomnik, który jest w przestrzeni publicznej w Białorusi, w Mińsku. Jest to opowieść o przestrzeni właśnie publicznej zdominowanej przez mężczyzn. Ala zamienia brąz na filc, miniaturyzuje tą całą sytuację, więc jakby staje się to po prostu trochę może bardziej karykaturalne i przybliżone do, nie wiem, dziecięcych ubranek albo jakichś ubranek dla lalki. Stąd ta cała w ogóle powłoka tego obiektu, który nawiązuje do tego właśnie, co się dzieje w Ukrainie, ale też oczywiście do tego, co się działo, czy wciąż dzieje i to powtarzające się pytanie, czy Pałac Kultury w Warszawie powinien zostać wyburzony. Jest tutaj też taki punkt środkowy, jest to abstrakcyjny termometr w dużej skali. Termometr namalowany przez Tomka Kręcickiego, wskazujący pożądaną temperaturę ciała 36,6, którą artysta wskazuje. No jakby my też jakby czytamy to jako taka temperatura, że jesteśmy zdrowi, że wszystko jest w porządku i ten termometr zestawiam z taką kipiącą od różnych zdarzeń głowę Wandy Czełkowskiej. Jest to rysunek z marca 68 nawiązujący do Holokaustu. Więc zestawienie temperatury 36,6 z takim wrzącą materią, która definiuje kształt czaszki. Ta wystawa przede wszystkim porusza pole widzenia, porusza nasze pole czucia, ma nas otworzyć na nowe te właśnie zdarzenia, które majaczą na tym horyzoncie.